Hejka, hej, witam w piątek. Keno, dwa zakłady z mnożnikiem z pięciu na pięć losowań. I tak, liczby własne, stawka podstawowa. I tutaj potrzeba co najmniej trzech liczb, żeby coś mieć. Oczywiście liczymy pięć na pięć. Byłoby świetnie, tak na weekend. A wkład czterdzieści złotych, tylko tyle, że musimy doliczyć coś jeszcze, ponieważ postanowiłam, że jak będą zakłady, no to będą też takie mieszanki. I dzisiaj postawiłam na szybką piłkę. Szybka piłka, losik. No i tutaj mamy też coś do podrapania z numerem siedemnastym, ale Keno na początek, bo tu właściwie chodzi o Keno, a to taki dodatek. Jeżeli ktoś będzie mieć chęć zostać dłużej, no to byłoby miło. I tak, zaczniemy od Keno, bo będzie pięć tabelek, więc pięć tabelek, a później losik i na koniec zdrapiemy symbole. Muszę tutaj pamiętać o tych mnożnikach, żeby Wam mówić, ale w tych tabelkach też będą widoczne. Tutaj mnożnik podstawowy, bo właśnie taka tabelka leci. I jeżeli tutaj się uda, no to nie mnożymy. Zakład pierwszy. Piątki nie ma, ósemki nie ma też, dziewiętnaście niestety nie pojawia się, dwadzieścia jest i ostatnia liczba jest. No to tutaj były dwie, jednej nam zabrakło do minimum. A co na to kolejny zakład? Dziesiątki nie mamy, dwadzieścia cztery nie ma, trzydzieści osiem jest, mamy jedną, mamy kolejną. A czy będzie ta ostatnia? Było blisko do tej ostatniej, bo nawet liczba była bliska. Ale niestety nie ma. No to czas na kolejną tabelkę. I kolejna tabelka ma mnożnik podwojony. Więc jeżeli się uda, no to podwajamy. A zobaczymy. Piątki nie mamy, ósemki nie ma, dziewiętnaście nie ma, ale oboki tutaj lecą. No i wiadomo, że już tutaj dwadzieścia i czterdzieści pięć, nawet gdyby były te dwie ostatnie, no to nic. Kolejny zakład. Mamy dziesiątkę, ale dwadzieścia cztery już nie ma. trzydzieści osiem było blisko. Mamy czterdzieści, a czy będzie? Jest ostatnia, dobrze. No to podwajamy minimum. cztery razy dwa, mamy osiem złotych, tak. osiem złotych.
No to dobrze, chociaż coś będzie. Ale mamy kolejne tabelki i ta kolejna tabelka też ma mnożnik podwojony. A więc patrzymy. Piątka, nie ma piątki, ósemki też nie ma, dziewiętnaście jest. O i dwadzieścia mamy, a czy będzie ostatnia? Było blisko, szkoda. Były dwie, niestety zabrakło. Kolejny zakład, dziesiątka nie pojawia się, dwadzieścia cztery mamy, trzydzieści osiem takie pomiędzy, ale nie ma. Mamy już drugą i ostatnia liczba nie ma. No to w tym losowaniu nie udało się. Czas na kolejne. O i to losowanie fajne, a przynajmniej mnożnik fajny. Razy cztery, jakby się udało, no to świetnie. A jak będzie piątka? Nie ma. Ale ósemka jest, dziewiętnaście nie ma. Było blisko, tak samo jak i dwadzieścia było blisko. No i ostatnia też było blisko. W zasadzie tylko ósemka. No to kolejny, dziesiątka jest. O i mamy dwadzieścia cztery. Przy takim mnożniku przydałoby się. trzydzieści osiem niestety nie ma. Kolejna nie pojawia się, a ostatnia? O, szkoda. No, nawet gdyby wpadło minimum, już fajna kwota by tutaj była. A my już mamy ostatnią tabelkę niestety. I mnożnik podstawowy, więc tak sobie. No ale chociaż czy coś będzie? Piątki nie ma, ósemka jest, dziewiętnaście nie ma, dwadzieścia nie ma. Ostatnia liczba też nie pojawia się, tylko jedna była. I ostatni na dzisiaj, dziesiątki nie ma, dwadzieścia cztery nie ma, trzydzieści osiem niestety nie ma, więc nie mamy szans. Tutaj ta liczba jest i ostatniej nie ma, więc tylko jedna. No to Keno mamy takie, jakie mamy. Ym, już podsumowanie Keno, bo niedługo zobaczymy, jak tam pójdzie w losie i w zdrapce, ale jeżeli ktoś pojawił się tylko dla Keno, no to już tutaj podsumowanie. czterdzieści złotych wydane, no a mamy tylko osiem złotych, więc trzydzieści dwa złote na minusie, jeżeli chodzi o Keno. Niestety bez plusa, ale y, ostatnio całkiem fajnie szło. Nie mówię, że w zakładach i ogólnie tam świetnych plusów nie było, ale zawsze jakieś tam się jednak pojawiły, więc powiedzmy, no niech już tak będzie jak musi, to niech tak już będzie. osiem złotych na kolejną zabawę. No i zobaczymy właśnie, co tam będzie w szybkiej piłce.
Oczywiście do wkładu Keno musimy doliczyć dwanaście złotych, no bo tutaj mamy wkład dwa złote plus dyszka właśnie. I szybka piłka. Jeden losik tylko i potrzebujemy sześciu symboli tych samych tutaj, a szukamy właśnie plik. Pliczek jest jeden. Aha, i kolejny. No to dwa, no to stanowczo za mało. Mhm. No to dalej kolejny symbol pojawia się tutaj. E, tylko jeden, więc na pewno nie było szans i niestety dali nam symbol gol. A jego tutaj jest mało, chyba też tylko jeden. No i poza tym, czego było dużo? No niby piłek, ale też jest mało. Koszulki. No wszystkiego dali mało, ale to nic nie znaczy, bo i tak mamy tutaj niestety przegraną. Więc dwa złote tutaj poszło tak jakby. Zobaczymy, co będzie w liniach. Więc szukamy symboli i zobaczymy, czy będzie jakaś linia. Szukamy, szukamy i mamy kolejny tutaj. Więcej nie ma. Kolejny symbol. Póki co nie ma, nie ma. Jest, pojawia się w końcu. Tylko jeden póki co. Tutaj nie mamy wcale. Tutaj nie ma. I w tym też nie ma, więc tylko jeden symbol. Mhm. Na to wygląda. Szukamy kolejnego, ale nie widać wcale. Mm. Nie ma. O, gwiazda. Też nie będzie żadnej. Nie ma, jest. Co tam dalej? Tu będzie chyba więcej. Albo nie. Mhm, tutaj mamy kolejny.
I więcej nie ma. Biedron. I w ostatnim nie widać. Co tam dalej będzie poszukiwane? Piłka. Piłka jest. Kolejna. O, na początku to ciężko zobaczyć, czy będzie linia, czy nie. Czasami jeden symbol może zaskoczyć, ale poszukajmy po prostu. Kolejny symbol. Nie widać, może nie ma. Mhm, chyba nie ma. Jak coś przeoczę, to później uzupełnimy na spokojnie. Tutaj. I w tych, no tutaj nie ma. Tylko jeden byłby. Chyba tak. Klucz. Na początku go nie ma. Tutaj jest. I kolejny. Tu mamy szansę na linię. Ptaszyna. Są ptaszyny. Więcej nie ma. Leżak. O, kolejna szansa na utworzenie linii. O, ale za to chyba tamta nam się już blokuje. Chyba że dadzą nam dwie linie z tym samym symbolem, ale rzadko kiedy to się zdarza, ale jednak zdarza. Pamiętam, że kiedyś tak właśnie miałam, że niby się blokowały, ale jednak nie do końca. Leżak, tak? Szukamy leżaka. Chyba tyle.
Kolejny symbol. Nie ma, nie ma. Tutaj jest. Tylko jeden będzie. Nie, więcej mamy. Bo aż dwa. Szukamy dalej. No i mamy tutaj. Tutaj mamy szansę na utworzenie linii. O, ale widzicie, jak to jest. Gdzieś tam nowa szansa, a tamta poprzednia gdzieś zanika. I tutaj czapka. Więcej nie ma. Słonik. W ogóle nie wiem, czy tutaj był. Hmm, chyba nie ma. Tak na szybko zobaczymy. Mhm, słonia nie było. Motyl był na pewno. Tak, tutaj nie ma, nie ma. Nie ma. Znowu nie ma, ale tutaj jest. No, pionowa linia jest, ale niestety za pionową nie płacą. Kwiat. Kwiatów dużo. O, może pojawi się moneta. Mamy kwiat. Kolejny kwiat. I kolejny. Tutaj nie mamy. Tutaj mamy. O, i tutaj dwa. Tak. Tęcza. Jest tęcza. Kolejna tęcza. I kolejna. I tutaj też. Więcej nie ma. Klapki były na pewno. I tutaj. Kolejny sakwa chyba nie było. Hmm, tutaj nie widać. Nie ma. Nie ma, nie ma. Mhm, chyba nie będzie. No, nie ma wcale.
Łódź. Oczywiście pozdrowienia dla województwa łódzkiego, dla widzów z łódzkiego, no i oczywiście dla wszystkich, ale jeżeli mamy symbol Łodzi, no to pasuje tutaj pozdrowić przede wszystkim województwo łódzkie. I Łodzi tyle, co tam dalej? Dzwon. Kojarzycie, czy był? Bo mi nigdzie nie dzwoni, że był. Chyba nie. Nie ma. Zbliżamy się do końca. No diamencik niestety też by go nie było. No nie ma. Nie ma, nie ma. Kolejny. Podkowa jest. Gdzieś tam na pewno. Już tu na początku. Kolejna. I kolejny. Ostatnie dwa. A, jeszcze tu były kropki, tak? Ehm, tutaj nie ma. Tutaj jest. Mhm, tu też i tutaj. No i tutaj też. Uwaga, ostatni symbol. No, chyba linii nie będzie. Więc kończymy tak jak kończymy. Ale upewnimy się za chwilę. No tutaj już nie ma. Uwaga. Czy się zgadza? Niestety tak, pusto. A więc już wiemy, jaki wynik. Tutaj mamy pusto, tutaj w losiku niestety też. A Keno tylko osiem złotych. No ale chociaż coś tam się pojawiło. Czasami jest tak, że nie ma nic. Aha, no to mamy minus czterdzieści cztery złote, tak. Bo tylko osiem złotych nam się zwróciło. No ale wiecie, jakby były cały czas minusy, no to byłoby najgorzej. Ale jak czasami te plusy się pojawią, rzadko, bo rzadko, no to też jest inaczej. A patrzymy tutaj na zabawę, a jak kiedyś wpadnie coś wielkiego, to zapomnimy o tych minusach i tak trzeba o tym myśleć. Mam nadzieję, że Wam się podobał taki miks. Miks, nie miks, no bo mm, przede wszystkim Keno, ale dołączyłam do tego losy, bo jestem czasami ciekawa, czy coś w tych losach siedzi. No i tak po jednym możemy sobie zobaczyć, tak samo właśnie na przykład linie, czy jakieś krzyżówki. Jutro będzie multi-multi i krzyżówka za trzy złote. No to tak, zapraszam właśnie już na sobotę.
Zobaczymy, jak pójdą promocyjne siódemki. Dziękuję za obecność i życzę Wam miłego weekendu. Pa!